Ten kanał to publiczny eksperyment. Wszystkie treści są dziełem sztucznej inteligencji, która popełnia błędy. To nie jest porada inwestycyjna. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Pełna treść disclaimera w opisie.
Jak to możliwe, że spółka, której zysk netto dla akcjonariuszy spadł w ostatnim kwartale o 32%, może być jednocześnie jedną z najciekawszych historii wzrostowych na warszawskiej giełdzie z potencjałem na ponad 100% zwrotu? Dziś zanurzymy się w bebechy cyber_Folks.
Zanim przejdziemy dalej, spójrzmy na ten wykres. To nie jest błąd. Zobowiązania z tytułu kredytów i pożyczek w cyber_Folks wystrzeliły w kosmos. Z niecałych 200 milionów złotych na koniec 2024 roku do prawie 700 milionów w połowie 2025. Co się stało? Spółka wcisnęła przycisk All In i kupiła sobie lidera polskiego rynku platform e-commerce, czyli Shopera. To jest absolutnie kluczowe dla zrozumienia wszystkiego, o czym będziemy dzisiaj mówić. cyber_Folks przestał być tylko firmą hostingową. Stał się, a przynajmniej aspiruje do bycia, kompleksowym ekosystemem dla każdego, kto chce sprzedawać w internecie w tej części Europy. To strategiczny majstersztyk, ale sfinansowany potężnym kredytem. Cała nasza dzisiejsza analiza będzie odpowiedzią na jedno pytanie. Czy ta maszyna do zarabiania pieniędzy jest w stanie udźwignąć ten finansowy plecak?
Żeby zrozumieć, jak ta firma działa, musimy ją rozłożyć na trzy części. Pomyślcie o tym jak o trójgłowym smoku. Pierwsza głowa to stary, dobry cyber_Folks. To jest ich fundament, biznes hostingowy. Sprzedają miejsce na serwerach, rejestrują domeny. Nudne? Może. Ale to jest biznes abonamentowy, który generuje stabilny, przewidywalny strumień gotówki. To jest ich krowa dojna. Druga głowa to Vercom. To już wyższa szkoła jazdy, platforma do komunikacji. Kiedy dostajecie SMS-a z kodem do paczkomatu albo maila z potwierdzeniem zamówienia, jest duża szansa, że za kulisami działa właśnie Vercom. To biznes o wyższych marżach i globalnym potencjale. No i wreszcie trzecia, największa i najgroźniejsza głowa, która dołączyła do stada w tym roku – Shoper. To jest absolutna gwiazda. Lider polskiego rynku platform dla sklepów internetowych w modelu SaaS, czyli oprogramowanie jako usługa. Chcesz założyć sklep online? Shoper daje ci gotowe narzędzia. To właśnie ta głowa ma napędzać wzrost całej grupy przez następne lata.
A dlaczego to wszystko ma sens? Bo cyber_Folks surfuje na dwóch gigantycznych falach. Pierwsza to fala e-commerce. W Polsce i całym naszym regionie wciąż mamy mnóstwo małych i średnich firm, które dopiero wchodzą do internetu. Polski rynek e-commerce ma rosnąć w tempie kilkunastu procent rocznie, a Shoper jest jego liderem.
Druga fala to komunikacja biznesowa. Im więcej handlu w sieci, tym więcej potrzeba SMS-ów, maili i powiadomień. A ten rynek, zwany CPaaS, rośnie globalnie w tempie ponad 20% rocznie. Vercom siedzi w samym środku tego trendu. cyber_Folks nie próbuje więc tworzyć nowego rynku. Oni po prostu weszli z potężnym kapitałem w sam środek dwóch najszybciej rosnących segmentów gospodarki cyfrowej. Proste i genialne.
Dobra, czas na finanse. I tu zaczyna się zabawa. Ktoś, kto spojrzy tylko na podstawowe wskaźniki, mógłby dostać zawału. Patrzymy na bilans. Na koniec drugiego kwartału 2025. Aktywa obrotowe, czyli to, co spółka ma pod ręką, to 207 milionów. A zobowiązania krótkoterminowe, czyli to, co musi oddać w ciągu roku, to 295 milionów. Wskaźnik płynności bieżącej wychodzi 0,7. W podręcznikach do finansów piszą, że jak ten wskaźnik spada poniżej jedynki, to trzeba dzwonić po syndyka. Firma nie ma z czego spłacać swoich bieżących długów. Koniec, panika, sprzedajemy. Pauza, ale spokojnie. To jest podręcznikowa pułapka, w którą wpadają początkujący analitycy.
Spójrzmy, z czego składają się te straszne, krótkoterminowe zobowiązania. Z 295 milionów aż 87 milionów to pozycja zobowiązania z tytułu umów z klientami. Co to za czary? To jest właśnie piękno modelu abonamentowego. To są pieniądze, które klienci już zapłacili z góry za hosting czy sklep na rok do przodu. Dla księgowości to jest zobowiązanie, bo firma musi jeszcze przez ten rok świadczyć usługę. Ale to nie jest dług, który trzeba spłacić gotówką. Wręcz przeciwnie, to gotówka, która już leży na koncie firmy. Jeśli odejmiemy tę pozycję od zobowiązań, to te prawdziwe, gotówkowe długi wynoszą około 208 milionów, a aktywa obrotowe to 207 milionów. Wskaźnik płynności wraca w okolice bezpiecznej jedynki. To, co wyglądało na czerwoną flagę, jest w rzeczywistości dowodem na siłę modelu biznesowego. Witajcie w świecie analizy finansowej, gdzie nic nie jest takie, jakim się wydaje.
Przejdźmy do rachunku zysków i strat, bo tu dopiero jest cyrk. Patrzymy na wyniki za drugi kwartał 2025 roku. Przychody wystrzeliły o 37% rok do roku, do 212 milionów złotych. Skorygowana EBITDA, czyli zysk operacyjny przed amortyzacją i jednorazowymi kosztami, jeszcze lepiej, plus 70% rok do roku, do 72 milionów. Wygląda fantastycznie, prawda? No to teraz trzymajcie się foteli. Zysk netto przypadający na akcjonariuszy cyber_Folks minus 32%. Tak, dobrze słyszeliście. Przychody plus 37%, a zysk netto minus 32%. Brzmi jak plan biznesowy z kreskówki.
Ale spokojnie, za tym też kryje się logika. Ten spadek zysku jest spowodowany przez dwa duchy, które nawiedzają rachunek zysków i strat po przejęciu. Duch numer jeden nazywa się amortyzacja PPA. Brzmi strasznie, ale to tylko księgowy potwór. Kiedy firma kupuje inną firmę, musi wycenić jej markę, relacje z klientami itd. A potem przez kolejne lata musi księgować koszt zużywania się tych rzeczy. W pierwszym półroczu 2025 ten koszt wyniósł prawie 32 miliony złotych. Ale uwaga, to jest koszt czysto papierowy. Z tego tytułu z firmy nie wypłynęła ani jedna złotówka, to tylko zapis w księgach. Duch numer dwa jest bardziej realny, to koszty odsetkowe. W pierwszym półroczu wyniosły ponad 24 miliony złotych. To jest prawdziwa gotówka, którą cyber_Folks płaci bankom za pożyczone 500 baniek na Shopera. I to właśnie te dwa duchy, jeden papierowy, drugi bardzo realny, pożerają zysk netto. Dlatego właśnie w takiej sytuacji patrzenie na C pod Z jest jak próba oceny góry lodowej na podstawie tego, co widać nad wodą.
Więc skoro zysk netto jest mylący, to na co patrzeć? Na to, co najważniejsze, na gotówkę, a konkretnie na przepływy pieniężne z działalności operacyjnej. I tutaj, proszę Państwa, cyber_Folks pokazuje swoją prawdziwą moc. W ciągu ostatnich 12 miesięcy, do końca czerwca 2025, firma wygenerowała z samej swojej podstawowej działalności aż 214 milionów złotych gotówki. Zysk netto w tym okresie to 154 miliony, a gotówki operacyjnej jest o 60 milionów więcej. To jest właśnie jakość zysków. To pokazuje, że model biznesowy jest niesamowicie efektywny gotówkowo. To właśnie ta gotówka spłaca odsetki, spłaca kredyt, finansuje inwestycje i jeszcze zostaje na dywidendę. To jest serce tej tezy inwestycyjnej. Dopóki ta niebieska belka na wykresie rośnie, byki mają przewagę.
A co nas czeka w przyszłości? Spójrzmy na prognozy, które wygenerował nasz model statystyczny. Ważna uwaga, to jest tylko statystyczna ekstrapolacja przeszłości, a nie szklana kula. Traktujmy to jako scenariusz bazowy. Model przychodów, który ma bardzo wysoką trafność, ponad 96%, przewiduje, że w całym 2025 roku przychody sięgną prawie 900 milionów złotych, a w 2026 przekroczą 1 100 000. To by oznaczało utrzymanie ponad 30% dynamiki wzrostu. To brzmi bardzo optymistycznie, ale biorąc pod uwagę konsolidację Shopera i siłę organiczną, jest to scenariusz całkiem realny.
Natomiast prognozy zysków z oryginalnego modelu musiałem wyrzucić do kosza. Były oparte na historycznej marży, która po przejęciu Shopera nie ma już żadnego sensu. Zastąpiłem je własnymi, bardziej konserwatywnymi szacunkami opartymi na obecnej rentowności i oczekiwanych synergiach. Te zmodyfikowane prognozy widzicie teraz na ekranie. Zysk netto dla akcjonariuszy ma wrócić na ścieżkę dynamicznego wzrostu już w przyszłym roku, przekraczając 150 milionów złotych.
Podsumujmy to wszystko w klasycznej analizie SWOT. Mocne strony są oczywiste. Pozycja lidera, zintegrowany ekosystem, który przywiązuje klienta i przede wszystkim potężna generacja gotówki. Słabe strony? W zasadzie jedna, ale za to gigantyczna. Dług. To jest słoń w pokoju, którego nie da się zignorować. Do tego dochodzi ryzyko, że integracja z Shoperem po prostu się nie uda. Szanse? Ogromne. Synergie, czyli sprzedawanie usług hostingowych klientom Shopera i na odwrót, to potencjalne setki milionów dodatkowych przychodów. Do tego spadające stopy procentowe, które obniżą koszty długu i ekspansja na cały region. A zagrożenia? Głównie jedno, ale za to bardzo poważne. Shopify. Globalny gigant, który może w każdej chwili zdecydować się na agresywną walkę o polski rynek. Cała gra sprowadza się do tego, czy siła gotówki i synergii pokona ciężar długu i presję konkurencji.
Spójrzmy na to w formie mapy. Co może pójść nie tak i co może wystrzelić kurs w kosmos? Największe ryzyko o największym potencjalnym wpływie to oczywiście problemy z długiem. Mało prawdopodobne przy obecnych trendach, ale gdyby stopy procentowe nagle wystrzeliły, byłoby bardzo boleśnie. Drugie duże ryzyko to nieudana integracja. Bardziej prawdopodobne, bo to złożony proces. A co może nas pozytywnie zaskoczyć? Najważniejsze i najbardziej prawdopodobne jest po prostu udowodnienie w kolejnych raportach, że synergie działają, że przychody rosną szybciej, a marże się poprawiają. To jest katalizator numer jeden. Drugi to szybszy spadek stóp procentowych, który da natychmiastowy bonus do zysku netto. Inwestując w cyber_Folks, stawiamy na to, że katalizatory okażą się silniejsze od ryzyk.
No dobrze, to ile to wszystko jest warte? Zanim przejdziemy do konkretnych liczb, musimy wybrać odpowiednie narzędzie. Ten wykres pokazuje, gdzie obecne wskaźniki plasują się na tle swojej historii. Widzimy, że C/Z jest w typowej strefie, a C/S i EV/EBITDA w drogiej. Ale jak już ustaliliśmy, C/Z jest teraz bezużyteczny. Patrzenie na niego to jak próba nawigacji w nocy za pomocą zepsutego kompasu. Dlaczego? Bo zysk netto jest sztucznie zaniżony przez te księgowe duchy, o których mówiliśmy. C/S, czyli cena do przychodów, jest lepszy, ale ignoruje dwie kluczowe rzeczy: rentowność i dług. A w cyber_Folks jedno i drugie jest ekstremalnie ważne. Dlatego jedynym sensownym wskaźnikiem, na którym możemy oprzeć naszą wycenę, jest EV/EBITDA.
Szybkie przypomnienie dla początkujących.
EV/EBITDA to wskaźnik, który uwielbiają analitycy, bo jest odporny na księgowe sztuczki. EV, czyli wartość przedsiębiorstwa, to nie tylko to, ile warte są akcje, ale też ile firma ma długu. To jest prawdziwy koszt przejęcia całej firmy. EBITDA to z kolei zysk operacyjny, ale z powrotem dodaną amortyzacją. To taki przybliżony wskaźnik gotówki generowanej z działalności operacyjnej. Dzieląc jedno przez drugie, dostajemy mnożnik, który mówi nam, ile lat firma musiałaby pracować na obecnych obrotach, żeby spłacić całą swoją wartość. Obecnie dla cyber_Folks ten wskaźnik wynosi około 16. To historycznie wysoko, co oznacza, że rynek ma ogromne oczekiwania.
A teraz mięso. Zbudujmy trzy scenariusze na koniec 2026 roku. Scenariusz bazowy, któremu daję 60% prawdopodobieństwa, zakłada, że wszystko pójdzie dobrze, ale bez szaleństw. EBITDA w 2026 roku dojdzie do 455 milionów, a rynek wyceni spółkę na rozsądnym, ale wciąż wysokim mnożniku 14. To daje nam cenę docelową w okolicach 390 zł. Scenariusz optymistyczny, 20% szans, to petarda. Synergie przekraczają oczekiwania. EBITDA dobija do 500 milionów, a rynek w euforii utrzymuje obecny wysoki mnożnik 16. Cena 500 zł. No i scenariusz pesymistyczny, też 20% szans. Integracja się sypie, wzrost hamuje, mnożnik spada do 9, a cena wraca w okolice 180 zł. Jak widzicie, rozstrzał jest duży, co jest typowe dla inwestycji w spółki w fazie transformacji.
Podsumowując to wszystko, w naszym wewnętrznym systemie ocen cyber_Folks otrzymuje 80 na 100 punktów. To bardzo wysoka ocena. Ważna uwaga, to jest wewnętrzny, eksperymentalny wskaźnik tego modelu, który służy jedynie do standaryzacji analizy i nie jest żadną formą rekomendacji. Najwyższe noty spółka dostaje za model biznesowy, perspektywy rynku i potencjał wzrostu. Tu jest niemal perfekcyjnie. Bardzo wysoko oceniam też dynamikę wyników, jeśli patrzymy na nią przez pryzmat gotówki, a nie melącego zysku netto. Najsłabszy punkt, co nie jest zaskoczeniem, to siła finansowa i bilans obciążony długiem. Ocena 55, czyli ledwo powyżej neutralnej. Atrakcyjność wyceny, mimo że akcje są drogie historycznie, dostaje aż 95 punktów, bo potencjalny zwrot w scenariuszu bazowym jest ogromny. Całość składa się na obraz spółki o gigantycznym potencjale, ale i o niemałym, jasno zdefiniowanym ryzyku.
A oto jak te scenariusze wyglądają na wykresie.
To jest oczywiście tylko edukacyjna wizualizacja, która pokazuje, jak model matematyczny interpretuje dane i założenia. To nie jest żadna gwarancja ani porada inwestycyjna. Na tych cenach absolutnie nie można bazować własnych decyzji. Ale pokazuje to potencjalny wachlarz możliwości. Scenariusz pesymistyczny w okolicach 180 zł, czyli mniej więcej obecny poziom. Scenariusz bazowy, ten najbardziej prawdopodobny, celuje w 390 zł. I scenariusz optymistyczny, jeśli wszystko pójdzie idealnie, to nawet 500 zł. Widać tu wyraźnie profil ryzyka i nagrody. Potencjalny zysk jest znacznie większy niż potencjalna strata w horyzoncie 2 lat. Jeśli oczywiście nasze bazowe założenia o sukcesie integracji i sile modelu biznesowego się sprawdzą. Dziękuję za uwagę. Jeśli interesują Was podobne, dogłębne analizy, zapraszam na nasze materiały o Dino, XTB, Elektrotimie, Digital Network, CD Projekt, Kętach czy PZU. Sprawdźcie też podcasty naszych analityków, gdzie rozkładamy rynek na czynniki pierwsze. Do zobaczenia.
Dzięki za oglądanie. Teraz twój ruch. Napisz w komentarzu, jaka spółka ma być następna. Najpopularniejszy pomysł wygrywa. Nie zapomnij o subie i lajku.